Hej, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Ja jestem Miwoli, a to jest Zagrajmy w James Cameron's Avatar The Game. O, i zaczynamy od razu z, od spotkania dosyć takiego nieprzyjemnego z Viper Wolfami. No chodź. I wyłączyłem w padzie, czy nie tyle w padzie, co... Ała! Bo ma tylko dużo ich. Co ogólnie w ustawieniach gry wibracje, ponieważ chyba to musiało was trochę irytować takie ciągłe... Jak tylko trafiałem, tudzież obrywałem. Ktoś jeszcze? Już nie. Tiki-ting. Okej, i może się nie będziemy z nimi dosyć długo bawić, ponieważ mamy misję do wykonania. I prawdopodobnie sobie troszkę podkręcę jednak. Będzie w game. Aha, zapomniałem, że look sensitivity nie da się podkręcić. No, w displayu tego też nie będzie. O. Op. No cześć. Ale zadymę zrobiłeś? Ale nie celuj tym we mnie, człowieku. No przyszedł taki pali i myśli, że jest zabawnie, jak mnie zabije. Nie. Na którym ci się obracało? Aha, już wiem. Na prawej gałce. Nie lecz się, nie lecz się, człowieku, niekiedy reloaduję. No chodź, chodź, chodź. Chodź, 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 chodź. Powitam cię godnie. O, uciekaj, uciekaj. Okej, wyrzućmy magazynek i wsadzimy nowy. Jak widzicie... Łożesz.
E, jak widzicie, automatycznie mnie mi nakierowywuje na cele po zrobieniu uniku. Tak jak teraz mi od razu jechało. Sobie tu ustawiłem, ponieważ prawdopodobnie tak będzie trochę mniej lamienia w moim wykonaniu. Ale ja jestem dosyć kiepski w grze na padzie. Nie, to jest nie jest zbyt dobra roślinka. To może trochę irytować, jak mi ściąga ekran, ale moim zdaniem mi bardziej ułatwi niż przeszkodzi. Łahahahahahahaha. Duży magazynek. Jeden duży magazynek rulsi. Ktoś chciał coś powiedzieć? Ty już jesteś martwy? Wow. Hop, hop. Wow, ale poszedł. My, nie wiem, czy nie mamy się udać do tej jaskini. Tam coś jest, ja to widzę. A, tylko roślinki. Co to było? Lecz się. Mam pytanie. Co się właśnie stało? Co, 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 co się stało? Hm. To było dość dziwne. Właściwie rzućmy jeszcze okiem na mapę. Ja się tu zabawiam jeszcze taka kupa drogi przede mną. Wiem, wiem, wiem. Na padzie się nie celuje całym ciałem, tylko... W ogóle się nie celuje całym ciałem. Ale trudno. Inaczej bym w ogóle nie trafiał. Dzięki. Mała, która mi tu pomaga. Ale ko... To jesteś... No, ma... Dobra. Mam to gdzieś. Po prostu biegniemy dalej. Hop. Hop. Hop, uff. Już myślałem, mi się amunicja kończyła do naszego... Czyli broni, która rozsiewała. Ła, ha, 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 ha. Zemsta.
Ach, te niewidzialne. Ping. Jakiś problemik? Nie? Cieszę się. Okej, teraz musimy przemknąć się wokół tych. Czego wykorzystamy? Coś mi gryzie! Płoń. No. Tego wykorzystamy miotacz płomieni. Już. Sam się spali. Jeszcze muszę chyba go na niego zwracać uwagi. Ułożysz. No, kto szybciej padnie? Tak też myślałem. Trzy, bum. Ała! Czy ja zrobię unik pod mackami? Nieźle, nieźle. Ała. Okej, jesteśmy w miejscu, gdzie poprzednio zginęliśmy. I nam nie zapisało, więc musieliśmy trollować całą drogę od nowa. A mianowicie w obozie. I wsiadamy do pojazdu. A sterowało się autkiem tak. Na tym strzelałem, wsteczny. Na tym ręczny, dobra. Autko. Ale nie mamy teraz ochoty się z nimi bawić. Uff, już myśl- widziałem siebie w drzewie, to tylko kamolek. Ała. Ała, ała, nie strzelać. Nie strzelać. Ja nie was chcę zabić. Ja mam wyższy cel. Szybko wysiądziemy. Postawimy coś z amunicją. I wsiadamy z powrotem. Wsiadaj, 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 Jake, Jake Ryder. Młahahaha. Tak, nie ta broń. Ale trudno, grunt, że działało. No żeż. Nie cierpię takich miejsc niewidzialnych przeszkód. E, panie Navi, panu się chyba miejsca pomyliły.
Eee, czy widzicie, na co wymienię autko? Ała! Panie Navi, pan odejdź stąd pan. No, dziękuję. Hop. Wymienimy autko na kostium bojowy. A M P suit. No. Kto chciał podskoczyć? E, mały. Coś cię pomyliło chyba. E, brakuje mi tylko... Młahahaha. I Miltu, Militium Armor. I awansik Master Pack. Dostaliśmy nową zbroję. Armory Militium. O! Patrzcie na to. Viper. Pchi. Warthog. Pchi. Hydra. Pchi. Militium. Not bad. Nie! Kanku. Tak. Ja trzymam pada. E, pam, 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 pam. Jakaś broń? Banishera. To się potem zauważy. Brakuje mi takiego przycelowania, ale to ogólnie brakuje we wszystkich broniach w awatarze. Ponieważ tak to oni tylko strzelają z biodra. A to jest trochę takie kiepskie. Op. I zbieramy. Mniam. Mniam. Orzesz. Orzeszku, orzeszku. Nie bij mnie, nie bij mnie, nie bij mnie, błagam. Do mnie bij, mnie bijesz? No właśnie. Eee, znowu to zbierzemy. Moglibyśmy wrócić teoretycznie do obozu ponownie, ale... Trudno, przeżyjemy w tym. A jak nie przeżyjemy, to mój pech. Ścieżka głupców. Mm-hmm. Idziemy na wojnę. Wezmę ich z zaskoczenia. Może nie usłyszeli, jak szedłem. Wow. Ała. O matko.
A! E, mówiąc, że jesteśmy otoczeni. Mówiąc szczerze, biją nas z każdej strony. I tak trochę kijowo, że jesteśmy otoczeni, ale też z drugiej strony dobrze. Bo biorąc pod uwagę moje umiejętności obsługiwania się bronią na padzie, otoczenie nie oznacza nic innego jak to, że mogę po prostu strzelać w każdym kierunku i tak zawsze trafię. Hop. Ała, te strzały są potworne. Nie, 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 nie. Nie bij mnie. Lecz się. Na końcu magazynka.
You're a lifesaver.
Zwolnione, pięknie podkręcone.
Better take this.
I już jesteśmy blisko, już za minutę, już za momencik. Serio jesteśmy blisko? Nie. Czyli jednak nie jesteśmy tak blisko, jak chciałbym być. Ale za niedługo spotkamy się z naszą bestią, którą mamy ubić. A to były te wkurzające roślinki, które zawsze do mnie nawalały. O, sarenki! Sarenko, sarenko! Yy, I może uciekniemy, ponieważ jesteśmy bombardowani, gryzieni i wszystko naraz do tego. O, wow, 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 wow. Hop. Nie będziemy niszczyć flory. Przeładuj. Aha, unik. Anuluję reloada. A, nie rób się niewidzialny, nie. Nie pozwalam ci. Dobra, hop. Ze mną czysto. Okej, to jest to miejsce.
See you.
Wejdziemy. To jest jaskinia Predatora. Inaczej zwanego... Mm, myśliwym. Chcemy tam skoczyć? Tak, jedziemy. Trzy, cztery, nie. Zmieńmy giwerkę. Zamiast miotacza ogni zmienimy na... Y, na przykład granatnika. A miotacza gwoździami zmienimy na banishera. Okej, jestem gotowy. Trzy, cztery. Musieli mnie odjąć, tak? Widzę stoisko z amunicją. Od razu się udam, żeby je ustawić, albo nie.
Widzę was, widzę was, widzę was. I wcale nie trzymam tego karabinu z kolimatorkiem, ale widzę cię. Zawsze znajdzie się większa ryba. Tudzież łowca. Ale masz fajne łóżko. Wow. Okej, wkurzyłeś mnie. Wkurzony ja. Wow. Ale już mi w ogóle się skończyły wszystkie skille. On ma jakąś tajemniczą tarczę. Lecz się, Jake, lecz. I zmienimy może teraz na to. Młahahaha. Ale nie bij, człowieku. Nie znoszę tego ataków. One są za silne. Zabije mnie. Bum, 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 bum. Ole! Ole! Pakuj, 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 pakuj. Aj, już nie było tak pięknie. Bum, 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 bum. Bardziej w głowę. Ty miałeś zginąć. Okej. Okay. Upokorzymy go. Co ja sobie myślę? Wow. W co ja wierzę? Łup, łup. Głowa. Czy ja go właśnie zabiłem z pistoletów? Najwidoczniej tak. Amunicję.
I'll need these.
I może już nie będziemy wracali tak hardkorowo. Jest oto nasz cel. Pam, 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 pam. Pam.
W sumie mogłem użyć przywołania moich kolesi na tego kolesia. To było załatwione dużo szybciej. No, czego chcesz?
You find that creature?
Piece of cake?
Nice work. Hop in and we'll beeline you to Officer Midori.
Okej, jedziemy, jedziemy, jedziemy. A mogę sterować? Nie. Jaka szkoda. Lubię sterować. Fiba. Jedziemy do Fiby, zdać raport Mindori. Użyj skilla Berserkera, żeby zwiększyć obrażenia, broń i celność. O, właśnie to chciałem mieć. Tactical Strike skill, to by mi się tak przydało. Bym po prostu bym powiedział, e, chłopaki, przyślijcie wsparcie i by było pierdutna tego to naszego Predatora. Ale oczywiście nie pomyślałem. Szczęśliwe lądowanie. A gdzie oklaski dla kierowcy? Yy... O, mamy do wyboru jedno. Jeden A M P suit. Drugi A M P suit. Budgie, autko. Aktywuj teleport i... Idziemy zdać raport.
What a lifesaver.
Łojdź. Coś się chyba wydarzyło złego. Ale jest i żyje.
We're all set. I got all three shards.
That wasn't so hard, was it? Last step. Grab the harmonic from the willow tree. I made contact with H Q. All's good. Trudy's meeting us at the evac. And stay frosty. Word from Intel is that Baydamo himself is gunning for you.
Good. It's about time we had a face-to-face.
No, it's not. Listen to me. If you run into him, don't waste time. Just kill him. The guy's a monster. Now go get the harmonic and meet me at the evac.
Dobra, mamy zdobyć ostatnią harmonię. Hałabanga! O, autko mi zagładziło upadek. Tamtym tak się nie przyjadę. To jedziemy. I możemy się wynosić z tej lokacji. Mimo że ta była dosyć przyjemna moim zdaniem. Fajnie by się tu grało jako Navi. Dużo zielska. Hop. Nie wiem, czy takie hopanie jest szybsze, czy nie, ale trudno. I see.
Eee, nie dzięki. No, panu podziękujemy. Panu też. Ciekawi mnie jedno. Czy taki wskok w naszego rywala? Nie, nie, nie. O matko. Minę. Czy taki wskok w rywala bym odjął coś z życia. Mm, słyszę cię. Kogo bijecie? Kogo bijecie? Jakiś problemik macie? To wam go pomogę rozwiązać na, na wieczność. E, jakby to powiedzieć... Teraz to ja jestem większy, silniejszy. Oni na mnie szarżują. Pam, pam. Ale umieścili, ale chamsko zginęli.
Better take this.
Hop. Teraz damy broń, którą chcemy mieć po wysiąściu z tego pojazdu i jedziemy. Łup, łup, łup. Jedno jest pewne. Nie mogę się skradać w tym. Widzę cię. Nie mogę cię zeskanować, ale... O nie. Nienawidzę tego. Osy. I będą mnie teraz ciąć. Łohohohoho. Łohohohoho. Gincie, gincie. Ty żyjesz? Chyba go tak się nie da rozwalić. Ta, stanąłem sobie koło os. Osy, osy, chodźcie. Okej, panu podziękujemy. Panu tak, osom już nie do końca. Aktywowałem tamto coś.
Here we
Aktywowałem. To była chatka taka normalna od Navi, tylko która wbudowana przez ludzi. Przynajmniej tak to wygląda. A my biegniemy dalej.
Wysiądź. Podnieść paczkę z amunicją. Wsiądź. I biegnij dalej. Slalomem, slalomem, to cię nie trafią. O matko. Trzeba załatwić problem szybko i ostatecznie. I może lepiej nie, nie podskakiwać tak wysoko. Wiecie, tak. Zgubiliśmy pościg. Nawet nie wstawaj. No. E, gdzie teraz? Pewnie na dół. Nie. Więc szczerze nie chciałem teraz zejść. Ale... Ech. Zepsułem czy nie zepsułem? Nie ten guzik. Oto jest pytanie. Zepsułem. Ewidentnie, ale jeszcze podejdziemy sobie tutaj i wracamy. O, górą. A może nie zepsułem? E, po tym moście. Ewidentnie zepsułem. Już tu nie wejdę. Ale chyba to byłoby na tyle na dzisiaj. Yy, kolekcją... Kolekcją Harmonii oraz naszym przyjacielem Bejdamo zajmiemy się potem. Dlatego nie zapomnijcie skomentować, złapkować. Jeżeli wam się naprawdę spodobało, to zasubskrybować. Mówił Miwoli. Pozdrawiam, trzymajcie się. Na razie.